Jeszcze 2 lata temu każdy chciał być freakiem. Wszyscy to oglądali, wszyscy o tym mówili, a bilety znikały dosłownie w kilka minut. A dzisiaj Fame MMA notuje najniższe wyniki sprzedaży pay-per-view od lat. Z informacji, które wpłynęły od samego Takefuna, czyli jednego ze streamerów, który również walczył na galach freakowych, mówi się, że ostatnia gala nie sprzedała nawet 200 tysięcy subskrypcji.
Dzisiaj Fame nie zarabia de facto na tych galach, jak zarabia, to są naprawdę groszowe sprawy, nieopłacalne do organizowania.
A wcześniej bywało nawet i 500 tysięcy, a nawet i więcej. To jest ogromny spadek zainteresowania i oczywiście mniejsze zarobki dla samych właścicieli.